W czwartym liceum ogólnokształcącym dziś królowała Hiszpania i język hiszpański.
Hiszpański to z jednej strony 500 milionów ludzi, którzy się nim posługują. W Hiszpanii, w Ameryce Łacińskiej, w Ameryce Południowej, Środkowej. Natomiast oprócz tego jest to brama do nauki innych języków. Język hiszpański jako język romański ma ogromnie wiele wspólnego z francuskim, z włoskim, z portugalskim, katalońskim.
Dlatego popularność hiszpańskiego systematycznie rośnie.
El español en Polonia es un idioma que está creciendo junto con el italiano por encima de incluso el alemán.
W Polsce język hiszpański coraz częściej jest wybierany jako drugi język, częściej niż włoski, a popularnością dogania język niemiecki czy angielski. O tym wzroście popularności świadczy to, że w szkołach powstają dwujęzyczne oddziały z wykładowym hiszpańskim. Już 3000 osób uczy się języka hiszpańskiego w 14 sekcjach językowych działających w Polsce.
14 secciones bilingües que existen en Polonia.
Klasy hiszpańskojęzyczne w radomskim czwartym liceum prowadzone są od 10 lat.
Język hiszpański w tej chwili stał się jednym z podstawowych języków w Europie i na świecie. Teraz znajomość języka angielskiego jest rzeczą tak podstawową, że właściwie nikt nie pyta nas, czy mówimy po angielsku. Potrzebny jest dodatkowy język, jeden lub dwa dodatkowe języki i hiszpański doskonale tę rolę spełnia.
Teraz zmienia się nieco system naboru. Szkoła nie będzie już prowadziła tak zwanej zerówki, czyli klasy, która przygotowywała uczniów do nauki w języku hiszpańskim.
W przyszłym roku, z racji tej, że nie będzie klasy zerowej, tej klasy wstępnej, będziemy chcieli otworzyć dwie klasy z językiem hiszpańskim. A oprócz tego chodzi o klasę dwujęzyczną. Natomiast w tym roku otwieramy klasę z rozszerzeniem historia WOS i z nauczanym językiem hiszpańskim, oprócz klasy dwujęzycznej hiszpańskiej.
Szkole pomaga ambasada, przekazuje m.in. podręczniki, wspiera wymianę międzynarodową, deleguje nauczycieli języka. Nauczyciele także szkolą się z tego języka.
Nasi nauczyciele biorą udział w tak zwanym projekcie Europrof. To też jest przy współpracy z ambasadą Hiszpanii, gdzie mogli zdobyć kwalifikacje do nauczania swoich przedmiotów w języku hiszpańskim. I w tej chwili mamy trzech nauczycieli, którzy są w tym programie. Jedna pani już ukończyła, a ma kwalifikacje do informatyki i podstaw przedsiębiorczości. Niedługo będzie do geografii. Dalej fizyka, historia, WOS, HIS, więcej przedmiotów.
Na dziesięciolecie sekcji hiszpańskiej dyrekcja placówki życzy sobie i szkole, żeby ten romans z hiszpańskim trwał i żeby sekcja się rozszerzała. W dalszych planach jest stopniowe zwiększanie ilości przedmiotów prowadzonych właśnie w tym języku.